Cześć, mam na imię Ania i dzisiaj zapraszam Was na wspólne gotowanie w mojej kuchni razem z moim nowym przyjacielem, nowym robotem Cooking Chef Kenwood. Chciałabym Wam na początek pokazać wszystkie przystawki i wszystkie możliwości tego nowego robota. Dla mnie najważniejsze jest to, że jest on wykonany nie z plastiku, a z naprawdę odpornego metalu, dzięki czemu ten robot zostanie, mam nadzieję, ze mną na bardzo długo. Poza tym ma bardzo pojemną misę, w której jestem w stanie zrobić naprawdę dużą porcję ciasta, ale przede wszystkim tutaj pod spodem ma płytkę indukcyjną, której, na której jestem w stanie gotować i smażyć, tak więc to na pewno wyróżnia tego robota spośród innych. Skoro jesteśmy przy misie, to chciałam Wam opowiedzieć trochę o mieszadłach, które dostępne są w zestawie, a jest ich aż pięć. Przede wszystkim zacznę od tych trzech, które są wykonane ze stali i na które macie gwarancję dożywotnią. To mieszadło, które nazywane jest oczywiście trzepaczką. Użyjecie go do przygotowania bezy, do przygotowania kremów, do przygotowania wszelkich lekkich ciast i do ubijania. Naprawdę doskonale ubija. Drugie mieszadło, w taką, takie specyficzne w, w kształcie, to jest mieszadło litery K. Tutaj tego mieszadła użyjecie do trochę lżejszych ciast, yy, cięższych kremów, na przykład do ciasta biszkoptowego. No i ostatnie z mieszadeł, mieszadło, które nazywane jest hakiem, yy, używane jest do takich najbardziej ciężkich ciast, do chlebów, yy, do ciasta drożdżowego, yy, czy na przykład do ciasta na pierogi, które również robię właśnie w mikserze. Dzięki temu, że dodaję do niego gorącej wody. Mamy jeszcze dwa mieszadła. Przede wszystkim mamy mieszadło elastyczne, które nada się doskonale na przykład do łączenia masła z cukrem. Dzięki temu, że ma bardzo elastyczne tutaj te końcówki, doskonale zbierze wszystko co, to, co będzie na brzegach misy. W zestawie znajdziecie dwa takie wypełnienia z tymi elastycznymi bokami. Jedno możecie wykorzystać sobie do rzeczy słodkich, a drugie do rzeczy słonych. No i ostatnie z mieszadeł, mieszadło, które jest niezbędne przy gotowaniu, a szczególnie wtedy, kiedy musicie raz na jakiś czas albo bardzo często, jak przy risotto, e, mieszać składniki. Wystarczy tak naprawdę założyć to mieszadło i robot wykona to mieszanie za Was. Jak jesteśmy przy smażeniu, to pokażę Wam jeszcze jedną bardzo fajną rzecz, a mianowicie jest to asystent mieszania, który założycie tutaj na misę z boku i w momencie, kiedy smażycie mięso, na przykład mięso, bo możecie smażyć też warzywa, e, wszystko bardzo ładnie spadnie na środek misy i równomiernie obsmaży się z każdej strony. Jak jesteśmy przy gotowaniu, to mamy jeszcze możliwość ugotowania w naszej misie rzeczy na parze. Wystarczy włożyć to oto sitko do środka i tak naprawdę wlać pod spód odrobinę wody, a na to położyć warzywa, ryby, mięso, co tylko chcemy ugotować.
i robi się samo. W zestawie znajdziemy jeszcze kilka dodatkowych elementów, takich jak mieszadła, które są niezwykle przydatne podczas gotowania czy podczas zbierania ciasta ze środka. Taka podstawka silikonowa, która będzie idealna w momencie, kiedy gotujecie i misa jest gorąca, musicie ją postawić na blacie. Oraz dwie dodatkowe osłony. Tą jedną założyłam już na mojego robota, a druga to osłona przeciwko chlapaniu i będzie idealna w momencie, kiedy coś gotujecie. Tak naprawdę wszystko możecie włożyć tędy. Swojego robota Kenwood możecie rozbudować o bardzo wiele dodatkowych elementów, dlatego że posiada dwa gniazda. Tutaj na górze jest gniazdo szybkich obrotów, a tutaj z przodu gniazdo wolnych obrotów. W zestawie macie trzy dodatkowe elementy. Przede wszystkim jest to maszynka do mielenia mięsa, w której macie trzy sita i takie końcówki do nadziewania kiełbasy, właściwie już gotowe. Dodatkowo jest to szatkownica. Macie tutaj siedem tarcz, na których możecie pokroić cukinię, możecie poszatkować warzywa, możecie zrobić frytki z batatów czy tradycyjnie z ziemniaków. No i ostatni element, który też jest w zestawie, to wyciskarka do cytrusów, w której możecie wycisnąć pomarańcze, cytryny, grejpfruty, tak naprawdę wszystkie cytrusowe owoce. Zaraz zabieram się za gotowanie i zrobię dwa przepisy z krewetkami, ale zanim to zrobię, pokażę Wam jeszcze kilka ważnych rzeczy związanych z tym robotem. Przede wszystkim musicie sobie zdawać sprawę, że ten ro- robot ma naprawdę olbrzymią moc, bo aż tysiąc pięćset watów. I ma bardzo funkcjonalny wyświetlacz, który tak naprawdę bardzo prosto włączyć i możecie sobie ustawiać na nim wygodnie kilka podstawowych rzeczy. To pokrętło służy do ustawiania temperatury. Przedział temperaturowy jest od dwudziestu do stu osiemdziesięciu stopni, tak więc przy dwudziestu do trzydziestu stopniach możecie sobie na przykład ocieplać albo podgrzewać niektóre rzeczy. Ja na przykład ostatnio, robiąc ciasto drożdżowe, włączyłam sobie utrzymywanie temperatury na trzydzieści stopni i moje ciasto przez półtorej godziny bardzo ładnie wyrastało. Te wyższe temperatury służą do tego, żeby gotować bądź smażyć. Smażycie mniej więcej przy temperaturze stu osiemdziesięciu stopni, czyli przy tym najwyższym zakresie temperatur. Tutaj pod wyświetlaczem znajdziecie cztery przyciski. Przede wszystkim jest to e, temperatura. E, możecie sprawdzić aktualnie, jaką temperaturę ma e, robot. E, drugi przycisk jest odpowiedzialny za czas. Możecie tak naprawdę ustawić tutaj e, czas, który, e, przez który potrawa ma się gotować, bądź ustawić opóźnienie wyłączenia. E, trzeci przycisk odpowiedzialny jest za opóźnienie e, mieszania. Tak więc jeżeli Wasza potrawa nie wymaga non-stop mieszania, a chcecie na przykład, żeby potrawa przemieszała się raz na minutę albo raz na dwie minuty, wystarczy to ustawić tutaj tym ostatnim, tym przedostatnim przyciskiem. No i mamy ostatni przycisk, pod którym znajdziecie dwadzieścia cztery gotowe programy do gotowania, które możecie sobie sami również edytować, na przykład zmieniając czas gotowania albo temperaturę.
To już koniec mojego gotowania. Naprawdę udało nam się wyśmienicie. Podczas gotowania zrobiłam krewetki po tajsku, które wymagają tak naprawdę dosłownie chwili na przygotowanie i kilku składników. Risotto zajęło mi nieco dłużej, bo na risotto potrzebujecie około trzydziestu minut, ale tak naprawdę robot miesza je za Was samodzielnie, tak więc wystarczy dolać co jakieś dziesięć minut bulionu, a w tym czasie można robić wiele innych rzeczy. Do zestawu dołączona jest także książka z przepisami. Dość ciekawa książka, dlatego, znajdziecie, dlatego że znajdziecie w niej mnóstwo przepisów, od tych takich bardzo prostych i podstawowych po bardziej skomplikowane. Tak więc na pewno coś pysznego z tą książką zrobicie. Ja już wiem, że kilka przepisów szczególnie mi się spodobało i będę je testowała w swoim domu. Ale książka to nie jedyne źródło przepisów, bo tak naprawdę dużo, dużo więcej znajdziecie na stronie You Can Cook. Ja dzisiaj korzystałam właśnie z tego przepisu na risotto z krewetkami. Ale oprócz przepisów na stronie znajdziecie także fantastyczne konkursy kulinarne, w których do wygrania są przystawki do robotów oraz vouchery do restauracji Michel Moron. To ja się zabieram za jedzenie tych pyszności, a Was zapraszam na kolejne wspólne gotowanie.